Dzień dobry, dzień dobry. O godzinie, słuchajcie, siódmej piętnaście. Ja jeszcze w piżamie tutaj jestem, ogarniam się i jadę do fryzjera. Makijaż sobie, słuchajcie, zrobiłam. E, włosy, no włosów nie będę ogarniała, bo po co, bo jest fryzjer zaraz. E, I słuchajcie, jest taka pogoda kijowa za oknem. E, wczoraj miałam wolno, oczywiście padało, bo jakby, że inaczej. Dzisiaj nie zapowiada się lepiej, ale słuchajcie, mamy wrzesień. Słuchajcie, tutaj, jak widzicie, bo ostatnio Wam też nie powiedziałam, może odsunę, e, odnośnie tego krzesła. To krzesło, słuchajcie, kupiłam tutaj nie do salonu na dół, e, no bo tam, wiecie, salon będziemy robić, dopiero remontować w przyszłym roku i w ogóle tak, wiecie, na spokojnie trzeba skończyć tą górę i tu krzesło chciałam taki glamour mieć przy komputerze. O to właśnie mi chodziło, zobaczcie, żeby to krzesło było ze złotymi elementami właśnie tutaj. Taka będzie czarna konsola ze złotymi takimi rączkami i też mają elementy, wiecie, takie, takich lameli, więc tutaj będzie coś takiego. W bliższym czasie, wiecie, już niedługo, więc chciałam, żeby to krzesło tutaj się tak wpasowało ładnie, bo wcześniej było zupełnie inne, ale żeby, wiecie, oko trochę cieszyło, położę je tutaj. <laughs> Także myślę, że to spoko wygląda. To z boku nie pokazuję, bo jeszcze nie pościeliłam sobie łóżka, ale na razie sobie zrobiłam taki kąt. Ja już jestem gotowa, zbieramy się do dziadka, a ja do fryzjera. Aryś przygotowany. Czekaj, Aryś pokażę tylko outfit. Założyłam dzisiaj długą spódnicę. Uważam, że czas na długie spódnice. Spodnie został otwarty, słuchajcie. Jest zimno. O, co tam patrzysz, Aruś? Skośne oczy robisz? I założyłam sobie takie, zobaczcie, Reeboki. Długa spódnica, moja ulubiona katana z Calvina Kleina. I śmigam do fryzjera. Zabrałam się za obiad. Podsmażyłam tutaj cebulkę. Dzisiaj robię taki obiad, wiecie, to co mam, to co w lodówce, więc wykorzystam. E, więc tak, tu jest cebula. E, tutaj kupiłam suszone pomidory, więc je pokroję w kostkę, wrzucę tutaj na patelnię, żeby się razem smażyło. Tu mi się już widzę, woda gotuje, więc muszę wrzucić makaron. Makaron kupiłam taki i on jest, wiecie, szpinakowy. Mam jeszcze kurczaka z wczoraj, więc wiecie, makaron, kurczak upieczony. E, tutaj później wrzucę też makaron do, do tej cebuli z pomidorkami. Tutaj zaleję śmietanką trzydziestką. Będzie z kurczakiem i wiecie, taki dzisiaj szybki obiad. Trzeba wykorzystać to, co się ma, żeby, wiecie, nie marnować. Dobra, rozłączam się na chwilę, bo widzę, że tu woda już mi zaczyna bardzo buzować. Będę żółta. Trudno, słuchajcie, dlatego że mamy taką porę roku już. Jest wrzesień. Zimno zrobiło się z dnia na dzień. Ja umyłam głowę za dwie godziny, bodajże dwie. Czekajcie, muszę zobaczyć.
No, dwie godziny, tak, nawet niecałe już, dwie godziny. Jadę na zebranie. Pierwsze zebranie, słuchajcie, rodziców. E, a że kupiłam nowy statyw, stwierdziłam, że położę was sobie tutaj i trochę ogarnę sobie buzię, umyłam głowę. Także zrobiłam sobie pielęgnację. Wiem, super nie wyglądam, słuchajcie, ale no, nie oszukujmy się. Tak człowiek wygląda bez makijażu. Voila. Teraz robię sobie tutaj e, takim moim fajnym produktem. Zobaczcie, od Mary Kay. Bardzo lubię ten booster. Niweluję zmarszczki. Słuchajcie, w ogóle przyszłam sobie trochę z Wami tak pogadać. Trochę pozamulać. Bo muszę trochę sobie ponarzekać i muszę Wam poopowiadać, co w ogóle się ostatnio u mnie działo. Jaki ja miałam, słuchajcie, ciężki tydzień. Wybacz, wybaczcie, że będę tutaj też patrzyła sobie bukciałabym, żeby dobrze sobie, wiecie, rozprowadzić cały makijaż. Kurczę, zafarbowałam sobie paznokcie. Jak zwykle. To jest właśnie problem jasnych paznokci. Jak ja mam czerwone włosy, słuchajcie, to sobie zafarbuję tutaj. No wiecie, jak się ma odrosty, to się tutaj pod spodem farbuje i wygląda, jakbym miała, nie wiem, brudne, ale nie mam brudne. Tylko zafarbowane teraz. Rękawiczki mi musiały przebić trochę. O, nie trafiłam. Także w ogóle ten booster Wam mega polecam od Mary Kay. To nie jest reklama, żeby nie było. To nie jest reklama, bo ja kupiłam to, słuchajcie, za, za własne pieniądze. Dobra, dziewczyny, chłopaki też, nie wiem, może chłopaki też mnie oglądają, ale słuchajcie, dziewczyny, jaki ja miałam w ogóle ciężki tydzień, cały ciężki tydzień. Zeszły poniedziałek, już Wam w vlogu trochę wspominałam. E, coś tam działo się z moją siostrą, coś tam, może nie tam coś tam, ale wiecie, poważnego. E, I było mojej siostry pogotowie. Ona mieszka, wiecie, w Anglii. Także tak mi się zaczął zeszły poniedziałek. Informację dostałam, że wyszłam z pracy i w ogóle, więc wiecie, ciężko było, ale na szczęście już jest okej. No i słuchajcie, przyszła e, środa, czwartek, przepraszam. Nie, środa, dobrze mówię, środa. Pojechała teściowa moja na badania. Niech się trochę wchłonie. Cieszę się, synuś! E, moja teściowa, słuchajcie, poszła na badania. Pięknie mi się poster już ładnie wchłonął. Rozłączyło mnie, tylko nie wiem, w którym momencie, bo mam, wiecie, za dużo na tej mojej pamięci i w ogóle mi się tak nie nagrywa, raz nagrywa, raz nie nagrywa i nie wiem, w którym momencie po prostu mi przerwało. Ale wracając, słuchajcie, bo nie wiem, czy wam już mówiłam o mojej teściowej, yy, bo nie wiem, w którym momencie mi przerwało. Okej. Wracając właśnie odnośnie mojej teściowej i tym moim ciężkim tygodniu, no to ona, słuchajcie, zrobiła sobie badania, to już Wam pokażę. Taki fajny mam też żel pod oczy i on jest mega. Ja go najbardziej, naj, najbardziej stosuję go, wiecie, wieczorem i daje fajny efekt rano, że naprawdę te wory pod oczami są mniej widoczne.
Ale sobie też go, słuchajcie, pozwolę użyć teraz, bo ogólnie mam ciężki, ciężki dzisiaj dzień. Ale wiecie, mam też te dni i w ogóle to może trochę mi rozjaśni te moje, wiecie, worki pod oczami. Chociaż tak uważam, że jest, wiecie, jestem zupełnie bez makijażu i tak uważam, że jest e, super. Także daję tam jakieś, słuchajcie, efekty wieczorem, co nie? Wtedy sobie smarujemy tutaj i tutaj i fajnie to po prostu wchłania, wygładza w ogóle tutaj zmarszczki i rozjaśnia. Ja tym bardziej, że mam, wiecie, problemy z oczami takie, że mi często e, wory wychodzą. No taka, słuchajcie, moja natura jest. No i zrobiła te badania, okazało się, że wiecie, tu podwyższony ma dużo C R P, zadzwonię z przychodni, w ogóle zrobię tam trzy U S G i okazało się, że ona ma pękniętą nerkę, na drugiej ma y, kamień i w ogóle ma, wiecie, jakiegoś tam guza na tej nerce. I ogólnie też ten tydzień był y, masakryczny po tej informacji. A to nie jest tak, słuchajcie, że ona, nie wiem, y, przewróciła się albo ktoś ją uderzył, bo no, nikt jej nie uderzył. Ale podejrzewamy, że tam jakiś czas temu ona, wiecie, zbiera taką wodę deszczową i tą wodą deszczową chciała podlać sobie jakieś tam rośliny. Co tam, synuś? Możesz. A odłożyłeś... Arunia? A odłożyłeś talerz do zlewu? Odłożyłeś? Dobrze, super, dziękuję. Moje... No możesz, pozwoliłam ci. Moje dziecko zawsze się pyta, czy może słodycze zjeść albo coś. Tak został nauczony. Dobra, wracając właśnie do tego mojej teściowej, słuchajcie, i kiedyś, kiedyś jakiś czas temu ona podlewała kwiaty i w ogóle w takim, wiecie, wielkim baniaku, na takim wózku i ten wózek się na nią przechylił. I ona nie pomyślałaby w życiu, że może coś od tego być, ale to my też nie wiemy, wiecie, tak na sto procent, czy to jest od tego i w ogóle. No i też miała zabieg, wyszła ze szpitala. Na razie jest okej, z nią wszystko jest w porządku, ale wiecie, też żeśmy się martwili w ogóle, co z tym guzem, jak to w ogóle będzie i w ogóle, więc byłam strasznie, strasznie zmartwiona, więc wiecie, nie chciałabym, żeby coś się jej stało. No i wiecie, też się martwiłam i w ogóle o nią, bo ona zawsze jest taką osobą, która jest nie jakby nie do zajechania i w ogóle ona zawsze twierdzi, że jest zdrowa, nic jej nigdy nic nie będzie i w ogóle, wiecie, jest na emeryturze już, ma ponad sześćdziesiątkę, więc to może być różnie. Także super, że y, poszła do lekarza, zrobiła te badania. No i słuchajcie, w piątek, jak jechałam do pracy, znaczy wracałam z pracy, wjechał we mnie by tir i po prostu by mnie, słuchajcie, zabił. E, on zjeżdżał ze ósemki, e, miał mnie z lewej strony, oczywiście ja już byłam dawno na rondzie i wiecie, jechałam tak na Zduńską Wolę, e, przy Skarabeuszu, może jak ktoś jest ze Zduńskiej okolic, tutaj to będzie wiedział, e, przy Skarabeuszu po prostu jechałam jak na, na wprost jakby do Zduńskiej Woli, a z lewej strony jechał, e, nie z lewej, z prawej strony jechał tir, a ja byłam z lewej strony, więc ja miałam pierwszeństwo. I on po prostu z impetem wjechał i całe szczęście tylko, że ja, wiecie, odbiłam kierownicą w lewą stronę, najechałam na taką kostkę e, i on po prostu, wiecie, zahamował, w ostatniej chwili też zahamowałam i on jest, wiecie, z tej swojej budy widział tylko mój dach i nie widział mnie. Ja delikatnie cofnęłam do tyłu i wiecie, ja w ogóle w tym stresie go przeprosiłam.
I sobie myślałam, że to jest moja wina, wiecie, że to jest moja wina. Ale później, wiecie, tak się trzęsłam w ogóle em, i pytam się, czy ja mogę jechać. No i on tak patrzy na mnie, on był w szoku w ogóle, że wiesz, że, że wiecie, <laughs> ja tak do koleżanki, że wiesz. On był taki w szoku, że skąd, co ja tutaj robię, ale przecież no, nie wiem, czy on usnął, no przecież ja, on był bardzo daleko, ale ja nawet nie wiedziałam, że on tak, słuchajcie, szybko jedzie. I wiecie, już byłam na rondzie i w ogóle już miałam kierunkowskaz, że jadę, wiecie, na Zduńską Wolę, a on po prostu wjechał we mnie z impetem i całe szczęście. Tylko że ja zahamowałam, odbijam kierownicą, bo normalnie tyle brakowało po prostu do stłuczki. E, I mało tego, bo dobrze, że ja też pomyślałam, żeby odbić, bo jak ja bym pojechała dalej, to on by mi wjechałby na bok auta i by mnie trzasnął, słuchajcie, i wbiłby mnie w to rondo. Katastrofa, w ogóle byłam tak zestresowana. Mówię, nie, to jest jakiś ciężki. To, że dowiedziałam się tam o teściowej, to jeszcze ten ciężki tir by mnie potrącił w ogóle. I wiecie, cały w ogóle weekend, też byłam w pracy, ciężki weekend, w ogóle moja głowa totalna masakra jakaś, jeszcze przed tymi dniami. Mówię, nie, no po prostu słuchajcie, nie wyrobię, nie? Taki fatum cały tydzień i to jest tak, tragedia przyciąga tragedię i to jest prawda i ogólnie jak myślimy, że coś tam się dzieje, to sobie jakby przyciągamy i to jest prawda, bo ja chyba sobie przyciągałam w ogóle te, wiecie, złe sytuacje, tak? Czyli sytuacja przyciąga złą sytuację. Kolejna warstwa kremu pod oczy, też od Mary Kay, tylko tu już jest, wiecie, tak przed makijażem. E, dziewczyny, jeżeli ja Was zanudzam teraz tutaj, to przewińcie sobie dalej, słuchajcie, bo naprawdę coś mnie wzięło tak na taką długą rozmowę. Chyba tak rzadko z Wami kiedy rozmawiam. Tak szczerze, tak teraz. <laughs> Znaczy nie, zawsze szczerze mówię, ale wiecie, yy, taka długa rozmowa. Mam nadzieję, że lubicie takie też filmy, gdzie tak trochę, wiecie, nie, nie mówię tak króciutko i w ogóle i lecę tak, wiecie, z całym programem tutaj, yy, co tam nagrywam, tylko czasem też taka pogadanka. Napiszcie mi, czy lubicie też takie pogadanki, w ogóle jak Wam coś się przydarzy w życiu. Bo ja też lubię takie oglądać filmy yy, na YouTubie i stwierdziłam, że kurczę, odezwę się i powiem Wam, co tam się dzieje. No bo wiecie, no nie zawsze jest kolorowo. A jeszcze Wam coś pokażę. Pokażę Wam jeszcze kolejny jeden hit, ale to używam dwa razy w tygodniu. To są, słuchajcie, płatki pod oczy, również od Mary Kay. I to jest w ogóle hit. Naprawdę, dwa razy w tygodniu używam, ale jak one rozjaśniają moje cienie pod oczami. Zresztą nawet widać, słuchajcie, że one wyglądają lepiej. Tym bardziej, że nie ma makijażu, jak już wspominałam wcześniej. Ale co one robią za robotę? Jak ja, wiecie, idę do pracy na kilka dni z rzędu, bo robię popołudniówki, czasami, czasami kończę bardzo późno. Albo słuchajcie, na przykład mam nockę w pracy, mam dwie nocki z rzędu. To jest ratunek, to jest ratunek na moje zmęczone oczy, żeby nie były takie, wiecie, workowate, bo wiadomo, człowiek już ma swoje lata, nie będzie młodszy, tylko będzie coraz starszy i wiadomo, my kobiety mamy tendencję do tego, że te cienie jednak nam się robią coraz bardziej, robi nam się tutaj taka, wiecie, zmęczona twarz i w ogóle.
Ale to, to jest hit. To jest hit w ogóle, ratunek na moje włosy. Dobra. Muszę trochę ogarnąć sobie, słuchajcie, mm, makijaż. Nie wiem, co użyć dzisiaj, jaki podkład. Może myślę, że słuchajcie, użyję ten Estée Lauder. E, jakiś brudny tu jest. Estée Lauder. Ja wiem, że to jest ciężki podkład i będziecie mówiły, że o Jezu, to tylko się robi na imprezy czy coś, ale wiecie, dzisiaj jest też taka pogoda i w ogóle pada, więc żeby ten makijaż mi się utrzymał, to sobie może zrobię Estée Lauder. Dobra, słuchajcie, ja już się wyszykowałam. E, nie robiłam nic specjalnego z włosami, tylko trochę wyprostowałam, ogarnęłam je, ale słuchajcie, zobaczcie, od razu człowiek wygląda inaczej w makijażu, no nie? Muszę wyczyścić sobie, słuchajcie, okulary, bo widzę, że one takimi, ale chyba od pudru, oczywiście mojego ulubionego. Transparentny puder też, słuchajcie, od Mary Kay. E, uwielbiam tą firmę. E, naprawdę, robi taką robotę. Zobaczcie, co on robi z twarzą. No istny, słuchajcie, Photoshop. Tak? Polecam, polecam, mega. W ogóle to światło jest takie żółte. E, jakieś moje ciuchy leżą, zobaczcie. Ubrałam sobie taką bluzkę. Poczekaj. O Jezus, odpiłam sobie. Dobra, pokażę Wam inaczej. E, taka bluzka, spodnie. Założyłam sobie jeansowe e, z wysokim stanem. Założę sobie, słuchajcie, chyba czarną marynarkę do tego, albo czerwoną, zobaczę, albo jeansową kurtkę. Jeszcze nie wiem, zobaczę. Już jest, słuchajcie, pół do piątej. Pół do piątej i śmigam na to zebranie, pierwsze zebranie rodziców odnośnie dzieci. Dobra, mam dwie marynarki, nie wiem, którą założyć. Ja pierdykam, jak moje nagrywanie, słuchajcie, ma wyglądać tak jak teraz, że to światło jest takie kijowe. Wybaczcie, taka pora roku. Powiedzcie, czarna czy czerwona? Może jeszcze pasek założę od Laura tutaj? Dobra. Może tak? Nie wiem. Powiedzcie, czarna, klasyczna czy czerwona? Nie wiem, w której będę się lepiej czuła. O Jezus, zdążę, zdążę. piętnaście minut mam na dojazd, to będzie lepiej. No nie wiem, w której się lepiej, słuchajcie, czuję. Czarna, czerwona? W której lepiej? Chyba w czarnej, co? Tak myślę. Muszę się zastanowić. Czarna czy czerwona? Dobra, słuchajcie. Czarna była, czerwona. Założysz teraz czarną. Bluzki już nie zmieniam. To jest taka, wiecie, baskinka tutaj w ogóle trochę mnie poszerza. <laughs> No. Tak trochę. Zakładam jeszcze raz czarną marynarkę.
No i słuchajcie, myślę, że chyba czarna klasyczna. Do tego też jeszcze buty założę. No nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, co myślicie. A ja się jeszcze zastanowię, zobaczę do butów czarna czy czerwona. Ok, kochani, ja się z Wami chciałam już pożegnać z tego miejsca. Dziękuję Wam za oglądanie. Fajnie, że jesteście. Subskrybujcie, jeżeli chcecie być na bieżąco tutaj z nami, ze mną, jeżeli Was nie zanudzam. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia w kolejnych vlogach. Bardzo cieszę się, że jesteście, że piszecie komentarze. Mega mnie to, słuchajcie, motywuje do dalszego nagrywania. Mm, buziaki. Pa, pa, do zobaczenia.